Cześć, to znowu ja, Adam XLiNE Motorsport. Dzisiaj chcielibyśmy Was zaprosić na odcinek, który będzie poświęcony e, laminatom e, torowym, owiewkom sportowym. Wszyscy wiemy, po co je zakładamy. Zakładamy je po to, aby nie zniszczyć sobie oryginalnych e, owiewek z naszych motocykli, ponieważ są dość kosztowne. Laminaty są sporo tańsze, e, sporo lżejsze i przy ewentualnym gruzie e, nie szkoda ich nam tak bardzo jak oryginalnych owiewek. Chcieli dzisiaj byśmy Wam pokazać nasze produkty, ale chcielibyśmy je zestawić i porównać z produktami innych producentów. Eee, może marek nie będę wymieniał, bo nie chcemy robić komuś reklamy albo antyreklamy. Wiemy, jakie te laminaty są. Często, gęsto musimy je mocno pasować. Eee, musimy używać dremeli, pilników, szlifierek kątowych, tak aby to miało ręce i nogi. A i tak zawsze wszystko pieje i nie jesteśmy do końca zadowoleni. Przy wyborze owiewek należy się kierować przede wszystkim budżetem, jaki mamy do wydania. Można kupić laminaty za tysiąc złotych, można je kupić za trzy tysiące złotych, można je kupić za dziesięć tysięcy złotych też. Wszystko zależy od tego, czego oczekujemy i jakiej jakości chcemy mieć produkt. Chciałbym Wam w pierwszej kolejności pokazać moim zdaniem top of the top karbonowe owiewki. <clears throat> Jak się domyślacie, wiecie, kto to zrobił. <laughs> Nie będę mówił kto, ale wszyscy wiedzą kto. E, jakie są plusy e, karbonów? Przede wszystkim są mega lekkie. Taka czacha waży, mamy wagę, zaraz Wam powiem. Taka czacha, moi drodzy, waży osiemset dziewięćdziesiąt gram, czyli nic, nawet nie jest kilogram cukru. Dodatkowym atutem jest sztywność tych laminatów. One są po prostu bardzo sztywne. Jeżeli formy są wykonane prawidłowo, te laminaty zawsze będą pasować. Minus, jeszcze powiem o plusie, nim zacznę o minusach. E, plusem jest zajebisty wygląd. No to po prostu wygląda przekozacko. E, ktoś, kto lubi karbon, no sztos, tu w ogóle nie ma o czym gadać, są ekstra. Minusem takich owiewek jest to, że w momencie, kiedy się przewrócisz, one po prostu popękają. Karbon jest na tyle sztywny, że nie odbierze te, tego uderzenia i potrzaskają, popękają. Długo się nimi nie nacieszycie, a wydaliście kupę forsy. Yy, poproszę teraz asystentkę o produkt zupełnie inny.
To są laminaty w przedziale cenowym w okolicach dwóch i pół do trzech tysięcy złotych. Też producent, który jest dość popularny na naszym rynku. Nie jest to produkt polski. Jakie są plusy tych laminatów? Nie są jakoś kosmicznie drogie. I to chyba wszystko. Cała reszta już jest na nie. Laminaty te są ciężkie i pękają. One pękają przy zakładaniu tego na motocykl, ponieważ zwykle nie pasują. To wynika z technologii, w jakiej są produkowane, ale nie będę się tutaj specjalnie zagłębiał w szczegóły. Pokażę Wam tylko, a może nawet to usłyszycie, co się dzieje z takim laminatem, jak go próbujemy dogiąć, nagiąć. To wszystko trzeszczy. Ci, którzy jeżdżą i przetestowali różne rozwiązania, wiedzą, że to się połamie. Po prostu. No coś takiego to jest, to jest szok. Nie naciągam tego bardzo, a z racji tego, że one zwykle nie pasują, yy, naciągamy je zakładając na motocykl i na dzień dobry widzimy, co jest. Asystentka zabierze ten produkt. A! Zapomniałbym o zważeniu tego. Yy, ten element jest zdecydowanie większy od yy, tamtej czachy karbonowej, ale porównamy go, o! Zestawimy to z mniej więcej podobnym elementem, który wykonany jest w innej technologii niż ten. Natomiast już nie ma efektu trzaskania. One robią tak. E, I taka czacha o podobnych gabarytach do innego motocykla waży, moi drodzy, ta czacha waży siedemset sześćdziesiąt gram. Jest lżejsza? Lżejsza jest od y, karbonowych, natomiast ma tę przewagę, że jest elastyczna. To umożliwi nam, może ja nie wiem jak to widać. Jak to widać? Dobrze widać? To umożliwi nam dobre spasowanie, choć one są dobrze spasowane. Wszelkiego rodzaju nagięcia, przegięcia, transport, upadek, to powoduje, że nacieszycie się nimi dłużej. Dobra. Yy... Mieliśmy zważyć to. To będzie ciężkie jak jasna cholera. Czy przy amatorskiej jeździe waga ma tak duże znaczenie? Tego Wam nie powiem. Jeżeli coś będzie, jeżeli laminaty będą ważyły trzy kilo więcej od innych laminatów, czy to ma wpływ na czas Waszych okrążeń? Ciężko mi powiedzieć. Moim zdaniem nie, ale pewnie znajdą się tacy, którzy się ze mną nie zgodzą. Ta czacha, choć jest dużo większa, o, zerwała mi się. Uwaga.
Waży, moi drodzy, dwa i pół kilo. dwa i pół kilograma. To jest przepaść. Pokażę Wam też, o, oddam najpierw asystentce <laughs> ten laminat. No i tutaj się pochwalę, to są nasze laminaty. My je wyprodukowaliśmy, są elastyczne, nic nie trzeszczy, zachowują swoją sztywność, czyli nie będzie problemu z kształtem, ze spasowaniem. Jest to gabarytowo podobne do tamtego, do tamtej owiewki, <clears throat> choć od innego motocykla. Zważymy, żebyśmy wiedzieli, ile to waży. Ja tak zakładam, że będzie ważyło około kilograma. Znowu waga, szwankuje, ale się tym nie przejmujemy, bo to tylko waga. No tak jak myślałem, ta owiewka waży kilogram i sto gram. Ej, plusem, to jest nasz produkt. Plusem naszych owiewek jest to, że są elastyczne, dobrze spasowane. No i cóż, mogę jeszcze o nich więcej powiedzieć. Nie będę mówił Wam, jak są zrobione, bo to jest nasza tajemnica, pracowaliśmy nad tym kilka lat, aby wyprodukować taki laminat. W filmiku, który zwiastował dzisiejszy odcinek, motocyklistka deptała po naszych owiewkach. Dzięki. Filmik był na pewno na Instagramie, Facebook też był, e, więc ci, którzy nas troszkę znają i śledzą, e, wiedzą e, i widzieli ten film. Tak wygląda, bo z bliska nie było, nie było żadnych zbliżeń, jak wyglądają po, naszy, po tym deptaniu te owiewki. No to zrobimy zbliżenie. Się złamało, ale kształt jest. Możesz kontynuować e, swo, swo, e. Możesz kontynuować jazdę, nie tracisz dnia, za który zapłaciłeś niemałe pieniądze, żeby pojeździć sobie motocyklem na torze. I możesz jeździć. Nieraz widzieliśmy, ja widziałem, wy pewnie też, motocykle obrane z owiewek. To jest tak naprawdę koniec. No można jechać golasem, ale czy to ma jakiś większy sens? Chyba raczej nie. Co do uszkodzeń jeszcze. Były deptane, były męczone. Cały czas jest kształt. Ja spróbuję je złamać teraz dla Was. Nie wiem w jaki sposób. Pękło tu, gdzie już było pęknięte. Ale jedziemy dalej. No i to by było chyba na tyle w dzisiejszym krótkim filmiku. W następnym opowiemy Wam o personalizacji motocykli. Yy, krótko mówiąc, malowanie, oklejanie, tak abyś stał się widoczny na padoku, jeżeli oczywiście tylko chcesz. Do zobaczenia, cześć.